Jakie informacje możemy przeanalizować w narzędziach eksportowych Google?
W narzędziach, które są dostępne dla eksporterów zainteresowanych ekspansją zagraniczną, Google udostępnia dane z trzech różnych źródeł. Ogólnodostępne źródła na temat gospodarki, kondycji powiedzmy krajów czy rynków, które nas jako eksporterów mogą interesować, informacje statystyczne, które tam są w jednym miejscu zgromadzone. Mogą to być również informacje pochodzące ze specjalnie przeprowadzonych badań konsumenckich, które odpowiadają na pytanie, w jaki sposób konsumenci na danym rynku działają, jakie potrzebują informacje przed na przykład podjęciem zakupu, czy chętnie kupują produkty z zagranicy. A trzecie źródło to są wewnętrzne źródła wyszukiwarki Google, a konkretnie statystyki dotyczące zachowań użytkowników. I tam na przykład możemy znaleźć informacje na temat tego, jakie frazy albo jakie tematy są wyszukiwane przez użytkowników na danym rynku.